Jaki ten śnieg miękki, woła Kasia mała, turlając wielką kulę, która głową bałwanka być miała. Jeszcze marchew na nosek, oczy, oczy, no z czego? Włożę dwa guziczki, przyniosłam z domku mego. Wiele pomysłów nowych w główce Kasi gości, tworzy swoje dzieła z radością twórczości. Lecz nim zamysł z serca Kasi bałwankiem się stanie, dziecko z radością pracuje na tym ziemskim planie. Myśli swe wypowiada, uruchamia działanie. Tak przebiega i dziecka, i dorosłego kreowanie.